Hej, witajcie na Miodowej Zagrodzie. Wróciłem w końcu z urlopu, a w tym czasie w mojej zagrodzie pojawił się nowy przychówek. Chodźcie i sami zobaczcie. Spójrzcie, kochani. Te żółte to są kaczuszki moje. Na pierwszy plan się pcha oczywiście ta moja kurka. Patrzcie, jak już urosły za tydzień, jakie wielkie się zrobiły smoki. A tutaj mamy piękne żółte kaczuszki, które się mi wykluły początkiem zeszłego tygodnia. Też już mają prawie tydzień. One były chyba we wtorek, tak, we wtorek, jak dobrze kojarzę, się wykluły. No także no, jeszcze wtorku, jeszcze tygodnia nie ma, bo mamy niedzielę dzisiaj. No ale takie piękne kaczki piżmowe to są. No i cieszę się, choć no, jak widzicie tylko dwie kaczki, dwie kurki. Kurki już bardzo żywe. Czas będzie, na szczęście się zrobiła piękna pogoda i będę miał okazję, i to też zrobię, wypuszczać te kurki na pole. No myślę, że to już czas najwyższy, one muszą troszeczkę się wybiegać, troszeczkę od tego grzania w tym odchowalniku już odejść, no bo jednak to są już kury, patrzcie, one się już przepierzyły. Oczywiście nie całkowicie, ale już całkiem sporo. To jest ta srebrna, którą pamiętacie, ta siwa. A to jest ta żółta. No, ta żółta mi się troszeczkę na taki brązowy kolorek wybarwia. No ale to tak przeważnie. Czasem mogą na biało też. No ma takie końcówki skrzydełek białe. Nie wiem, co to za kura będzie. Ona ma dosyć solidne takie łapki. Więc no ciekawy jestem, ciekawy jestem. No, a ja im już przygotowałem jedzonko takie. Tu mają wodę, mają paszę. A tu im przygotowałem to głównie dla kaczuszek sparzone płatki owsiane, chlebek, który jest namoczony w mleku i troszeczkę skorupek skruszonych, żeby wapń uzupełnić. Tak to dostawałem dużo białka, bo dostawałem jajko, dostawałem już twaróg. No i trzeba im troszeczkę tę dietę wzbogacać powoli, żeby nam fajnie, prawidłowo rosły. Jak macie jakieś informacje co do żywienia kaczuszek, to będę bardzo wdzięczny, bo na internecie tego przynajmniej ja nie znalazłem zbyt wiele. Popatrzcie, jak gonią. Już czekają, żeby im dać, już czekają, żeby im dać. No to dobrze, no to nie pozwólmy tym czekać. Aha, tu jesteście. Smacznego życzę. No i co? I co powiecie teraz?
No jedzcie. <laughs> Jaka cisza zapadła. Boją się, bo to jest otwarte. No muszę zamknąć niestety, bo tak to one się boją. Słyszą mój głos. No, dopiero jak jest zamknięte, to one się mogą tutaj odważyć. No, widzicie? Zamknąłem, to już się dzieje. Za chwilę się dopiero będzie działo. Jak inne się zwiedzą. No, te kury tutaj robią straszny ambaras. Przeważnie to kaczki robiły, jak pamiętam jeszcze z dzieciństwa. No bo wam zdradzę, że to jest taka moja dziecięce takie moje wspomnienie. Nie tyle marzenie, co wspomnienie, bo gdy byłem mały na gospodarstwie, to mieliśmy właśnie kaczki, kury. Później to już w późniejszym czasie te kaczki zostały zlikwidowane. No kury jeszcze później. Zostały nam tylko już świnie. No mieliśmy też i krowę. Mieliśmy nawet konia, ale jak miałem 6 lat, jak dobrze pamiętam, to koń został zlikwidowany. No ale jeszcze jak byłem taki mały, to na koniu jeździłem. Także, znaczy no w sensie takim, że dziadek mnie tylko <laughs> oczywiście sadzał, a nie, że ja dojeżdżałem konia mając 6 lat, żeby być precyzyjnym, żeby mnie ktoś nie chwycił potem za słówka. No, ale te kaczki pamiętam jak małe goniłem u mnie po placu i nieraz bosą stópką się wdepnęło w to, co kaczka zostawi, a lubi zostawić. Oj, lubi, lubi. Kaczki lubią zostawić na placu, dlatego u mnie będą tam za stodołą, w zagrodzie, żeby tutaj nie goniły, choć żona nie chce słyszeć o tym, żeby one tu gdzieś do przodu wyszły. Choć tam pewnie raz za czas ich wypuszczę, żeby sobie troszeczkę innej trawki popróbowały. No a dziś mam zamiar wypuścić, moi kochani, moje kurczaczki. One sobie tutaj jedzą. No jedzcie, że ten... Co im nie smakuje? Może im nie smakuje. Albo jeszcze nie wiedzą. No przeważnie tak jest, że kurczaczki tutaj muszą pierwsze spróbować, to kaczuszki potem podchodzą i uczą się, że też można to zjeść. No ja tak się złożyło, że akurat na urlop musiałem wyjechać. W tym momencie, o, coś kaczka będzie próbować. Musiałem na urlop wyjechać i one mi się wtedy kluły, więc mi tutaj kolega po sąsiedzku pomógł. No ale z 6 jajeczek wykluły się nam 3 kaczki. Czwartej się nie udało wykluć z jajeczka. Zrobiła dziurkę, ale padła. No, czyli mieliśmy 3. No a po 2 dniach jedna kaczuszka też niestety zdechła. No, wysłał mi zdjęcie, no bo ja tutaj nie byłem fizycznie. No więc no tak się ułożyło. No ale mam nadzieję, że te dwie już sobie radę dadzą. No, taką mam gorącą nadzieję.
Mamy ładną pogodę, więc myślę, że czas na Was, kureczki, abyście troszeczkę słoneczka zobaczyły. I dziś pierwszy raz Was wyprowadzę na pólko, a przy okazji sobie posprzątam w tym odchowalniku. Nie wiem, czy mi się uda nagrać, jak będę Was wyciągał. No, jedną ręką. O. Nie, muszę wziąć dwie ręce. No i już przełożyłem nasze kuraczki. Taką im tu klateczkę zrobiłem. Niech na chwilę w tym pięknym słoneczku pochodzą. Niech się nam troszkę zapoznają z pólkiem, bo tam są wygrzane. Na godzinkę je zostawię. Niech pochodzą, niech trochę podziubią. Też żeby jakiegoś za dużego stresu nie było, ale widzicie, nie boją się, już są dosyć ciekawe. Już są trochę opierzone, w słoneczku sobie będą. Niech trochę podziubią, może im tu rzucę jakiegoś troszkę tej. O, już dziubią, już nie trzeba im mówić nawet. Nie trzeba im dawać jakiejś karmy czy zboża, żeby dziubały. Niech sobie dziubią, niech troszkę tej trawki podziubią. Mam nadzieję, że to wyjdzie im na dobre, a nie na gorsze. O, jak ładnie jedzą. Też trzeba im trochę słoneczka. Już się powoli muszę hartować. Ja troszeczkę wcześniej zrobiłem tutaj te lęgi, no bo przecież jest dopiero początek marca. Na szczęście mam w miarę pogodę, żeby te kurki już mogły sobie powoli wychodzić. A kurnik wciąż jeszcze nie gotowy. No na urlop trzeba było, bo był zaplanowany. Tydzień mi uciekł i muszę to nadrobić. No ale nie tylko samą pracą przecież żyje człowiek. A trzeba się będzie ewentualnie sprężyć. No i zrobić tak, żeby te nasze kureczki miały swój domek. Na szczęście mam, że w tym marcu jest ta pogoda ładniejsza. No to mogę je wypuszczać, bo aby było zimno, mrozy, no to by był problem. Ale zawsze się też w marcu jakiś dzień ładny pogody trafi, żeby te kurki mogły sobie powychodzić. Jak widzicie, tutaj zrobiłem taki... To było kiedyś, jak dobrze pamiętam, na królika. Mieliśmy taką na chwilkę miniaturkę. No i teraz to wykorzystałem. Powiązałem dosyć mocno drutem wiązałkowym, żeby mi to żadne dzikie zwierzę nie otwarło. No i myślę, że tutaj będą sobie bezpieczne przez tę godzinę. No i to tyle na dziś. Dziękuję Wam za oglądanie tego filmiku. Napiszcie, jak się Wam podobają kaczątka i moje kurki. Dajcie lajka, dajcie suba. Włączcie sobie dzwoneczek, żebyście otrzymywali takie powiadomienia. A ja lecę skorzystać jeszcze dzisiaj z pięknej pogody, bo skoro jest niedziela, jest ładna pogoda, to trzeba to wykorzystać. Dzięki, trzymajcie się. Cześć!